Zawiozłeś dzieci na zajęcia?
Dzieci? Żonka obija się w biurze, a ja sam rano muszę wszystko robić.
Nigdy się z tym nie wyrobię.
Cieszę się, że nie mam tak nudnej pracy jak moja żonka.
Witajcie, zauważyliśmy, że bardzo Wam się spodobał nasz pierwszy odcinek, dlatego dzisiaj mamy dla Was naszą codzienną rutynę.
I dawajcie łapki w górę!
A jeśli Wasz mąż też jest taki zwariowany, dajcie znać w komentarzach.
Zaczynamy.
Mój dzień zaczyna się wcześnie, bo już o 6 rano. Zawsze staram się wyjść z pokoju po cichutku, by nie obudzić męża. Wiecie, mój mąż często pracuje do późna. Jak wszyscy dzień rozpoczynam od porannej toalety. Staram się nie patrzeć w lustro, bo można się przestraszyć. <laughs> Na szczęście make-up idzie mi dość sprawnie, gorzej z włosami. Trzeba je zawsze wyprostować. A tego nauczyła mnie córeczka. Okej, pora obudzić dzieci. Kuś, wstajemy! <laughs> Czy wy też macie problem z wybudzeniem dzieci rano? Wstawaj, ale to już. Sarusiu, pobudka! Trudno jest ich rano dobudzić, ale opracowałam już swoje sposoby. Zobaczcie. Budzik z atestem, zatwierdzony przez Instytut Matki i Śpiocha.
Już się ubieram. Już stoję.
Dzieci, chodźcie na śniadanko! Dzieciaczki, chodźcie! Już naprawdę późno. Dobra, dzieci, ja jadę do pracy. Jak tatuś się obudzi, zawiezie was na zajęcia, dobrze?
A
Co było? Śniło mi się, że nie spałem. To był koszmar. Cześć, dzióbki.
tata, co ty tu robisz? Spałeś w salonie?
Pracowałem do późna. Moje poranki nie należą do najłatwiejszych. Zawsze mam problem, by się rano ogarnąć. Żonka chyba ma z tym łatwiej. A tego nauczył mnie mój synek. Fajne, co? Jestem szczęściarzem. Moja żona zawsze przygotowuje mi pyszne śniadanka. Mojego śniadanka nie ma? Zaraz zadzwonię do żonki, z nią porozmawiam. Już tak późno, zaraz musicie być na zajęciach. Wiktor, no chodź, nie możesz się trzeci raz w tym tygodniu spóźnić do przedszkola, chodź. Dobra, ruszamy. Jak żonka mogła zapomnieć o moim śniadanku? Zaraz do niej zadzwonię.
A to kto znowu? Halo?
Halo, cześć kochanie, co słychać?
Jestem bardzo zajęta, nie mogę rozmawiać.
A czy ty wiesz, że nie zrobiłaś mi śniadanka?
No wiem, nie miałam czasu, zrób sobie. A zawiozłeś dzieci na zajęcia?
Co? Dzieci? Wiesz co, kotku, muszę kończyć, pa! To już trzeci raz w tym tygodniu, nienawidzę tych poranków.
Tata, znowu o nas zapomniałeś.
Nie, musiałem zatankować. Chodźcie już, chodźcie.
Tata, zapomniałam worka z WF-u.
Aaaa! Gdzie jest ten worek? Gdzie on jest? Żonka obija się w biurze, a ja sam rano muszę wszystko robić.
Znowu awaria. Naprawdę, przecież wczoraj to wprowadzałam do systemu.
Mam już naprawdę mało czasu.
A ja? Tatuś, a Wiktor?
Co, Wiktor? Aaaa!
Znowu mnie zostawił.
O, Wikuś jest, nikt go nie ukradł. Wikuś, pamiętaj, ani słowa mamie.
Tata, znowu się spóźnimy.
No wiem! Żonka sobie siedzi w biurze, a ja zawsze rano muszę sam wszystko robić.
Znowu tyle pracy, ja nie mogę. Nigdy się z tym nie wyrobię.
Tata, czy ty zawsze musisz tak do późna pracować? Przez ciebie zawsze się spóźniamy.
No ja po prostu mam tak dużo pracy. <laughs> Tylko słuchajcie, ani słowa mamie, okej?
Tak, tak, jak zwykle. To już idę do szkoły, pa.
Pa, pa. Nareszcie. Dobra, dzieci odstawione, może jeszcze zdążę na poranny trening, bo wiecie, o bicki trzeba dbać. <laughs> Wiecie, najważniejszy jest zdrowy tryb życia. Jak się dużo ćwiczy, to można potem jeść dużo słodyczy. <laughs> Trening to nie przelewki. To poważna sprawa. Zawsze daję z siebie 110%. Na siłowni nie ma czasu na gadki szmatki. Trzeba być zdyscyplinowanym i konsekwentnym.
O matko.
Gdy żonka pije kawkę w pracy, ja pobijam nowe rekordy. Pamiętajcie, trening bez cardio to żaden trening. Ach, te zazdrosne spojrzenia kolegów. Śledzą mnie, gdy z gracją pokonuję kilometry na bieżni. Dobra, czas w końcu jechać do pracy.
Co, jeszcze raport mam wysłać? Chciałam zjeść śniadanie.
Jeśli chcecie się nauczyć tak dobrze ćwiczyć jak ja, dajcie znać, nagram wam filmiki.
O, już 11, muszę się wreszcie wziąć do pracy. <laughs> Cześć, Gosia. A, Gosia ma dziś spotkanie z klientem. Uwielbiam swoją pracę, mogę w niej rysować i robić inne graficzne rzeczy. Wiadomo, czasem zdarzają się upierdliwi klienci, ale mam już na nich swoje sposoby. <laughs> Cieszę się, że nie mam tak nudnej pracy jak moja żonka.
Znowu awaria, wszystko się skasowało. Będę tu siedziała do nocy. Nareszcie skończone, mogę iść na herbatę. Co? Znowu mail? A, chyba nie zjem dziś śniadania.
To były męczące 2 godzinki. Pora odebrać dzieciaki. Dobra, musimy odebrać Sarusia.
Hej, tatuś.
Chodź, idziemy. Jak było w szkole?
Super.
Skończone. Halo? Cześć, słuchaj, zaczęły się u nas ferie. Mogę dzisiaj wyjść trochę wcześniej? Chciałabym dzieci zabrać na lodowisko. Zebranie rady. Dobrze, będę. Na razie, papa.
To co, wreszcie do domku, nie?
Tatuś, mam zadanie. Muszę się nauczyć historii Śląska. Pojedziemy do biblioteki po książkę?
Biblioteka, książki. Mam lepszy pomysł. Pokażę ci Śląsk twoimi oczami. Najlepiej się uczyć przez doświadczenie. Tutaj poznacie historię naszego regionu. Tak wyglądały kiedyś tramwaje. Jedziemy! Patrzcie, dzieciaki, jakie kiedyś mieli smartfony. Zrobię sobie fotkę na Insta. Pokażę wam, jak nagrywamy filmy na YouTube'a. Jakby ktoś pytał, jesteśmy w Muzeum Powstań Śląskich w Świętochłowicach. Wow, Wiktor, patrz, jakie auto tu jest. A wiecie, co jest najlepsze w tym muzeum? Że tu jest pełno różnych gier. I co, Saruś, wiesz już wszystko o Śląsku?
To była fajna lekcja.
Wiadomo, tatuś to najlepszy nauczyciel.
Tata, pomożesz mi z matmą?
Jestem kiepski z matmy. Mama ci pomoże, jak wróci z pracy.
Halo? Tak? Tak? Już wysyłam raporty? Tak, tak? Na razie, pa.
Tatuś, przyniesiesz mi czekoladkę?
Dobry pomysł. Trzeba uzupełnić węglowodany po treningu.
Nie ma czekoladki. Zadzwonię do mamy, niech zrobi zakupy po pracy.
Skończone, nareszcie mogę wrócić do domu, do dzieci. O, telefon? Halo, tak kochanie?
Cześć żonka, zrobisz dziś zakupy? Nic nie ma w domu.
Zakupy, a nie zrobiłeś zakupów?
My tutaj odrabiamy lekcje.
Zrobię zakupy i będę.
A, i nie zapomnij kupić czekoladkę.
Pa! Nie mam czasu chodzić na siłownię. Kupię sobie ciężarki w domu, poćwiczę. Jeszcze tyle zakupów. Szkoda, że mężuś nie zrobił zakupów, jak mam w pracy. Uff, nareszcie w domu. Już jest ciemno. Już jestem! Pomożecie z siatkami?
Hej żonka, masz coś dla mnie? Czekolada! Dzięki!
Ale czeka jeszcze ta duża siatka! Cześć, dzióbki! Wróciłam! O Jezu! Po takiej ciężkiej pracy takie przywitanie to jest super nagroda. A co to za bałagan? Co tu się działo? Kochanie, co to ma wszystko znaczyć? Odrobiłeś chociaż z nimi lekcję?
Lekcje? No mieliśmy lekcję w terenie.
Tata wziął nas do muzeum i pokazał nam wszystko o Śląsku.
No dobra, Saruś, chodź, odrobimy lekcję teraz tak naprawdę. Zadania odrobione, dzieci poszły spać. Wreszcie mam chwilę dla siebie. O, kochanie, wysprzątałeś w salonie?
W salonie? Zaraz posprzątam, tylko dostałem pilne zlecenie i muszę na rano zrobić 3 storyboardy. Nienawidzę sprzątać, ale jakiś podział obowiązków w małżeństwie musi być, nie? Tu tak łatwo nie pójdzie. To powinno wystarczyć, wreszcie mogę pograć na konsoli. Znaczy wykonać ważny projekt.
Wow, jak pięknie posprzątałeś. Skończyłeś już ten projekt? Idziemy spać?
Nie, nie, kochanie, jeszcze mam dużo pracy. Ale ty idź się połóż.
Dobrze, to jedę spać, a ty nie siedź zbyt długo, bo jutro musisz dzieci zawieźć na zajęcia i nie mogą się spóźnić.
Tak, tak.
Dobranoc.
No co mam wam powiedzieć? Po tak ciężkim dniu zasługuję na chwilę relaksu. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę.
I napiszcie w komentarzach, o czym chcecie następny odcinek. Pa!